Wszystkim. Chciałem dzisiaj Wam zaprezentować zwykłą taką fontannę tortową. Wszyscy wiedzą, jak to pewnie działa, ale dla tych, którzy chcieliby sobie kupić na urodziny czy na jakąś inną okazję, chciałem Wam zademonstrować. Można też potraktować ją po prostu jak wulkan, fontannę. Więc odpalamy. Można ją wbić. Fajne właśnie jest coś takiego, bo ze szpicem. No i trzeba tylko uważać przy odpaleniu, bo nie ma ani lądu, ani opóźnionego zapłonu. Więc można sobie wypalić brwi, jak blisko podłożymy głowę. No, efekt jest naprawdę niezły. Dość długo pali. No, błysku takiego dużego nie daje, ale efekt fajny. Tylko trzeba bardzo uważać z tym, bo w domu strasznie capi. Jak się ją odpali w domu, jest pełno dymu. Jak na takie cacko, jedna sztuka kosztuje może złotówkę, więc opłaca się. Jeśli się spodobał filmik, dajcie lajka i subskrybujcie mój kanał. Dzięki i na razie.